Uwięziona w koszmarnym świecie dziwaków, nudziarzy i kompletnych bałwanów. Potrzebowała chwili przerwy. Julie Benson w romansie pod tytułem Twix. Wstrząsająca opowieść o namiętności do dwóch porcji złocistego karmelu, dwóch porcji pysznej czekolady i dwóch kruchych ciasteczek. Od dziś w całej Polsce.
Świat nie składa się z przemówień, debat, potrząsania rąk. Dlatego wychodzimy na ulicę. Stajemy twarzą w twarz z prawdziwym światem. Tam, gdzie ważny jest każdy człowiek, co inni mogą przeoczyć, my pokażemy na pewno. Bo nie ma rzeczy zbyt małych, by wzruszały i wstrząsały. Super Express. Taka jest prawda. Sprawdź nas.
Chciałabym faceta z fantazją.
Nowy jogurt Danone Fantazja można jeść na wiele sposobów. Najpierw jesz łyżeczkę jogurtu, a później łyżeczkę owoców. Możesz też nabrać na łyżeczkę jogurt i trochę owoców lub wymieszać owoce z jogurtem. Danone Fantazja jest niezwykły, jak ty. Chciałbym...
Wystarczy mi fantazja.
Danone Fantazja. Pofantazjuj sobie.
Nescafe. Znajdź swój rytm.
Jeszcze więcej i jeszcze dłużej. Teraz do wygrania kolejnych pięćdziesiąt tysięcy czerwonych kubków Nescafe w promocji przedłużonej do trzydziestego pierwszego lipca. Kup czterysta gramów kawy Nescafe Classic, a słynny czerwony kubek Nescafe będzie twój.
Kiedy mam ochotę na coś piekielnie dobrego, idę do Pizzy Hut. Jest tam kelner, który do złudzenia przypomina Luca Perry. No i moja ulubiona pizza sycylijska, tak pyszna, że miło byłoby zjeść ją we dwoje. Ja zamówiłabym swoje ulubione dodatki na cieście sycylijskim pełnym bazylii, czosnku i oregano. A on? No cóż, właściwie to moja pizza.
Pizza sycylijska. Pizza rogata. A diabeł tkwi w cieście.
A któregoś dnia prawdziwy Luke Perry poprosi mnie o rękę.
Mistrzostwa Świata w Paryżu i bądź tam. Albo weź udział w specjalnym konkursie i wygraj bilet na każde mistrzostwa co cztery lata i bądź tam zawsze. Zwyciężaj z Coca-Colą.
Wiesz, synu, można być przystojniakiem, ale tak naprawdę liczą się tylko
Tak, wiem. Poczucie humoru.
czyste zęby i świeży oddech. Nowy Signal Żel z mikrogranulkami dociera do najmniejszych szczelin, zostawiając doskonale czyste zęby i naprawdę świeży oddech.
Teraz podwójne opakowanie pasty Signal Żel z mikrogranulkami kupisz taniej niż kiedykolwiek. dwadzieścia pięć procent gratis.
Gorący kubek Knorr najlepiej je się z własnego kubka. I taki kubek da ci Knorr, gdy zjesz dziesięć gorących kubków Knorr. A potem wytniesz nazwę z każdej torebki i wyślesz pod adresem na niej podanym z dopiskiem kubek za kubek. Po prostu zalej dziesięć.
Dezodorant Fa Body Splash. Świeży, ekscytujący, energetyzujący, ekstremalny. Poczuj go na własnej skórze. Dezodorant Fa Body Splash.